Słuchaj, bo gadaliśmy o tej Kalkutce, więc spróbujemy gadać.
Mhm.
Co nie? Jak chcesz się przywitać, to się przywitaj do kamery.
E, witam Was serdecznie.
Witam serdecznie też. Siostra Dalia powiedziała, że musi być zawsze powitanie, więc niech tak będzie. Serdecznie witamy oczywiście wszystkich naszych widzów. Cieszymy się, tak, to jestem ja i siostra Dalia.
Ksiądz Barnaba.
Bardzo miło.
Ciąg dalszy.
Franciszkanka R M, jakkolwiek rozwijać ten skrót, Rodziny Maryi.
Rodziny Maryi.
Tak jest, podkreślmy to, Rodziny Maryi.
E, no więc tak, stanęłam przed wyborem. E,
Nie, nie, o tych Kalkutkach powiedz.
no to mówię, przed wyborem Rodziny Maryi i ten.
Dobra, no to, aha, dobra.
Bardziej albo Kalkutki.
R M, bo to u nas jest też, są kanonicy R M. Kanonicy Rokiety i Mantoletu. A niektórzy mówią inaczej, ale to nie wypada mówić, bo później <laughs> przecież ja to powiedziałem w mediach, więc nie, ja tego nie będę powtarzał.
E, z czym muszę przyznać, że y, ja patrzyłam tylko na Kalkutki.
Tylko
Rodzina Maryi, ja wiedziałam, że one są, no bo miałam ciocię. E, znałam siostry, e, only, only, bo y, to, co mnie jako takiej właśnie gdzieś tam odkrytej, y, ja się zakochałam w Panu Jezusie do szaleństwa.
Mother Teresa, only. Ale ty się zakochałeś w Jezusie czy w Kalkutkach?
I zakochałam się w Jezusie i chciałam właśnie rzucić się z takim radykalizmem na maksa.
Dobra, okej. No, czyli widzisz, to jednak jest takie coś, no, okej.
Nie półśrodki, nie? Tylko chciałam na maksa i zawsze gdzieś tam też wróciło te pragnienie tych misji. I to było tak, Kalkutki, tak, nie?
Okej. Misją, bo to są misjonarki miłości.
I to tak gdzieś mega mi się złączyło.
O.
Tam nawet byłam dwa czy trzy razy u nich.
No ciekawe, to jest ciekawe. Bo u nas w diecezji nie ma takich sióstr, są w Szczecinie najbliżej nas.
Tak, a u nas były i też ze starszej wspólnoty. Ja byłam w trzeciej wspólnocie. Z pierwszej wspólnoty Matylda też była u Kalkutek. Więc to też gdzieś tam, ona, pamiętam, że jak przyjechała, ja byłam w klasie maturalnej, to byłam cała podekscytowana.
Matylda.
Matylda.
A tam w Katowicach są też siostry Kalkutki.
Tak, tak. I tam dzięki kapucynom tak, zachodziłam do nich.
Byłaś kiedyś u nich? Chodziłaś do nich.
Zachodziłaś do nich. E, więc y, było mi bardzo blisko.
To już byłaś blisko. Sirię na głowę i byś była Kalkutką.
E, I później gdzieś tam takie ludzkie y, włączyło się rozumowanie.
No.
Ja jestem noga z języków, a one od postulatu brewiarz mają po angielsku i wszystko.
A. Po angielsku, tak.
Ja modlitwą brewiarzową żyłam już gdzieś tam od połowy drugiej klasy, więc bardzo kochałam brewiarz.
Ja też, nie powiedziałem tego, ale ja też żyłem wcześniej już. Poza słowem. I jeszcze się spowiadałem regularnie, ale to już o spowiedzi Daria powiedziała, że już nie mogę dodać, więc idziemy dalej.
Poza tak. Yy, I tak zaczęłam się zastanawiać. Oprócz tego jeszcze zaczęłam też rachować swoje życie, to co się już wydarzyło.
A, okej. Czyli matematyk ci się włączył.
Tak, ja jestem po mat inf dla odmiany.
Aha, matematyk.
Ja byłam trudną młodzieżą i gdzieś od Takie pragnienie w sercu miałam, żeby to, co ja przeszłam, móc się dzielić z innymi. Ja spotkałam bardzo dobrych nauczycieli. W gimnazjum miałam cudownego trenera, który przede wszystkim był mega wychowawcą, mega człowiekiem, a dopiero później trenerem. On nas najpierw wychowywał, później trenował.
Okej.
I ja spotkałam takie osoby, które potrafiły w odpowiednim momencie mnie zatrzymać i, i w drugą stronę skierować. I miałam takie pragnienie, że z jednej strony owszem misję, ale z drugiej strony takie pragnienie bycia z tą trudną młodzieżą.
Okej.
I oto zza pleców wyszły z cienia i ukrycia siostry Franciszkanki Rodziny Maryi, bo moja ciocia całe swoje życie zakonne była w Szamotułach, gdzie mamy dom dziecka.
No. I modliła się, żebyś została franciszkanką rodziny Maryi.
Nie, moja ciocia jak się dowiedziała od mojej mamy, że myślę, to się zdziwiła, a później skwitowała, no tak, ona zawsze miała słabość do munduru, bo chciała iść do wojska.
A, dlatego.
E, moja ciocia nie dożyła tego, moja ciocia zmarła rok przed moim wstąpieniem, ale, e, ale w ogóle to jest też e, hit,
Ale numer, to słabizna. A tak Mojżesz, ona jakby widziała już to tam daleko? A zarazem jeszcze nie.
bo w rocznicę śmierci mojej cioci, dwudziestego piątego czerwca, byłam na rekolekcjach na Dniach Skupienia w Poznaniu, w naszym domu prowincjalnym i na rozmowie z matką prowincjalną o przyjęcie.
Mhm. Mhm.
Także, tak, także taki, taki, taki czas.
No to grubo. To grubo. To jest gruba historia. Czyli jednak Kalkutki poszły w cień.
No wygrało, wygrało to gdzieś tam takie pragnienie bycia dla młodzieży. Z tym też faktem jest taki, że no my mamy też kilka domów i na wschodzie, i w Brazylii mamy prowincję, teraz mamy w R P A od kilku lat. Także gdzieś tam
Życzymy siostrze powodzenia kiedyś może tam R P A.
tak, aczkolwiek odkrywam od wielu lat, odkąd jestem w katechezie, że chyba teraz nie, charyzmatu do katechezy nie, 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 w ogóle nie jest moim charyzmatem, ale tego, że rzeczywiście chyba my jesteśmy teraz bardziej krajem misyjnym niż Afryka.
Tak. Wielkie umiłowanie. Charyzmat do katechezy. A, okej. A, okej. O, no to tak, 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 to prawda.
Myślę, że dzisiaj to u nas się dzieją prawdziwe misje.
Okej. To teraz ja opowiem historię, jak doszedłem do tego, żeby jednak być w tym, to nie?
Mhm.
Więc y, dużo rozmawiałem o tym, bo ja tak mam, że jak mam, mam jakąś zagwozdkę, to ja to rozmawiam.
Zauważyłam.
Rozmawiam, rozmawiam, jakby próbuję to tak przetrawić, co z każdej strony.
Gada, miętoli, w prawo, w lewo.
Tak, tak, tak. I wtedy jak już wiem, to wtedy podejmuję decyzję i jedziemy do przodu.
Mhm.
Więc ym, rzeczywiście jakby to już tak musiałem o tym trochę pogadałem, też spowiadałem się regularnie y, u takiego jednego franciszkanina, który notabene, bardzo go lubię osobiście, y, chociaż nie mamy takiej relacji, bo mieszka w Rzymie, y, i, ale on, wie, on był też magistrem postulatu wtedy we Wschowie i w nim się zapaliła ta iskra.
Mhm.
To jest kandydat. To jest kandydat do zakonu. I on będzie już, i on próbował, znaczy nie robił tego bezpośrednio, ale ja to później wyczułem, w sensie wyczułem, kiedy już podjąłem decyzję, że był rozczarowany.
Trochę tak, takie podjazdy. Mhm.
Że był rozczarowany, że liczył, to będzie franciszkanin. Się okazało ksiądz diecezjalny. No i tak mi to troszeczkę to życie już później, tak jakby, że nie o tej wolności, tylko o tego. Ale to już nieważne, to nieważne o nim. I ja y, ostatecznie podjąłem decyzję, idę do seminarium.
Zielonogórsko-Gorzowskiego, Paradyż i akurat z tej parafii, z której ja pochodziłem, ksiądz Łukasz został wyświęcony w tym roku, w którym ja wstępowałem.
Mhm.
I on mówi, no to ja cię zawiozę.
Aha, no.
I pojechaliśmy razem do seminarium, zawiozłem papiery. Ksiądz Jarosław Stoś, taki rektor, który teraz mieszka jako benedyktyn nad Jeziorem Galilejskim, łowi ryby razem, znaczy nie wiem, czy łowi dosłownie, ale no tak się mówi, co nie, że tam, bo tam ten połów ryb i w ogóle.
Mhm. Tak, tak, tak.
Święty Piotr i, pa, i Pan Jezus w ogóle, Paweł nie. I on mnie przyjmował i tak mnie tam zapytał o tym, że mówi, ty już jesteś teraz, już jesteś klerykiem, no to już cię zobowiązuję do tego, że żyjesz jak kleryk, a nie już jak, jak wiesz, nie jak yy, chłopiec, że imprezy i w ogóle zabawa i w ogóle wszystko, co nie.
Mhm.
Wybrałeś, to musisz być temu wierny i koniec. No i tak rzeczywiście się stało, że wstąpiłem, no i takie to było dla mnie, takie pierwsze wakacje, że już jakby jestem tym klerykiem, a jeszcze nie jestem, no bo jeszcze nie byłem w seminarium. Nie wiedziałem, coś, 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 co jest pięć, ale to było takie dla mnie i to jest, myślę, że ciekawe jeszcze, że ja zawsze chciałem być księdzem, ale nie wiedziałem, że to jest takiego jak seminarium.
No tak, ale już się gdzieś czu- człowiek czuł.
I to była, i to była moja największa heca, że ja jakby od zawsze pamiętam, chcę być księdzem, ale że jest coś takiego jak seminarium,
No to rzeczywiście. Szkoła dla księży. No to rzeczywiście.
jak to technikum, technikum, bo niektórzy mówili technikum dla księży.
No bo tak, pięć lat.
Tak, tak.
Pięcioletnie.
Natomiast, no nie no, szkoła dla księży, no takie to. Więc to jest w ogóle taki nowy temat, który ja jakby odkrywałem dopiero później, że to trzeba przejść przez seminarium, żeby zostać księdzem.
Żeby zostać księdzem. A jak rodzice zareagowali finalnie?
Tak jest. Finalnie rodzice zareagowali tak, że mama była bardzo zadowolona, chociaż nigdy nie, nie, tak nie, nie, nie przymuszała do tego, a tata tak jakby, dla niego to było nowe doświadczenie.
Mhm.
On jak widział księdza, to stawał na baczność, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i więc taki uspinał się. Dopiero później z czasem zobaczył, że to są normalni ludzie.
No, od tej drugiej strony, nie?
Tak, tak, zobaczył z drugiej strony i, i tak było, co nie? Natomiast to taki był czas, no coś nowego. Ale o tym będzie w kolejnym odcinku, bo już o tym nie będziemy gadać o, o czasie formacji. A jak zareagowali twoi rodzice?
No tak, bo to już jest, już jest, jest yy, to jest w ogóle, yy, ja mam doświadczenie tego.
Mów prawdę, bo tata dzisiaj przyjedzie, tylko zapytam, czy to, czy to dobrze mówiłaś.
Tata dużo rzeczy wyparł, to jest w ogóle fenomenalne i nie ma kto, nie ma z kim skonfrontować tej prawdy, bo mama już się nie wypowie, przynajmniej na razie.
Aha. Okej.
E, okazało się, jak zaczęłam rozeznawać, e, że moja mama też chciała być siostrą.
Tak, ale numer.
Bardzo. E, I po podstawówce chciała iść.
To rodzinne, to u was rodzinne.
Tak?
<laughs>
Po podstawówce chciała iść, ale nasza ciocia, w sensie siostra babci, e, mówi, zrób najpierw maturę.
Zniechęciła ją. A, okej.
E, no i poszła do...
Czyli chciała być, chciała, żeby była siostrą w tym drugim, w tym pierwszym chórze.
U nas nie ma chórów od początku. Tak.
Tak, nie było. A możesz wyjaśnić, bo to wieś, że widzowie nie wiedzą, że to są chóry u zakonnic.
Tylko że myślę, że to w niektórych zgromadzeniach wcześniej było tak, że jeżeli przychodził ktoś z dobrego domu albo wykształcony, to był w pierwszym chórze, czyli pełnił takie wyższe obowiązki intelektualne i tak dalej, a ci reszta to była kuchareczki i sprzątaczki troszkę.
Tak. Bla, bla, bla. Tak jest. Mhm.
U nas nie było chórów. Myślę, że bardziej cioci chodziło o to, bo ciocia sama miała dwadzieścia sześć lat, jak wstępowała, o taką dojrzałość. No bo po ósmej klasie, no to tak przyjmowano wtedy dziewczyny w tym wieku.
No tak. Tak?
Tak.
To miał lat.
szesnaście.
Ale mam, ale rzeczywiście myślę, że to był dobry wybór. No mama poszła do szkoły do miasta i tam poznała tatę.
I tam poznała tatę. Ma tatę Dariusza i tak już popłynęło.
Tak już popłynęło, tak. Więc to gdzieś tam mama mnie wspierała, gdzieś tam bardziej chyba liczyła, że może po studiach.
Mhm.
W rodzinie w ogóle był szok, no bo po tak burzliwym okresie dojrzewania nikt się nie spodziewał.
No tak, tak.
Tata twierdzi, że był szczęśliwy. Ja pamiętam to trochę inaczej.
Może po prostu nie okazywał uczuć jak mężczyzna.
Krzyczał.
Krzyczał troszeczkę, czyli darł się.
Troszeczkę. Nie, znaczy tata chyba bardzo, no właśnie, ja byłam ukochanym dzieckiem tatusia i wszystkie plany trochę legły w gruzach.
A, okej.
Ale też to, co jest piękne, tata mnie zawiózł do klasztoru i w momencie, w którym zobaczył, że to jest to, zobaczył, że jestem szczęśliwa, to nie ma dnia, żeby mnie nie wspierał.
Okay. O, to grube. To jest gruba historia, no.
Nie? Więc to gdzieś jest taka prawdziwa miłość rodzicielska, bo było mu trudno, ale w momencie, kiedy pierwszy raz przyjechałam po kilku tygodniach do domu, no to, to było w porządku.
Spoko.
Do tego stopnia, że gdzieś tam nie.
Mhm. Czy już nie krzyczał?
Jest szczęśliwy, myślę, że nadal, tak?
A jest dziadkiem?
Tak, ma czwórkę, czwórkę wnuków, więc jest, na szczęście mam starszych braci, więc no jest łatwiej.
No, to. No, zdecydowanie.
E, więc no, ale też takie wsparcie na pewno wspólnoty. Myślę, że ksiądz też to czuł. Wspólnoty, która została w parafii.
Bardzo, no to tak, tak, tak.
I, i, i to mocno. I mimo tego, że ja się z nimi nie widuję, to jak tam kiedyś byłam właśnie na Śląsku przejazdem i się z nimi zobaczyłam, czy jak był czas pandemii, to oni mieli spotkania online, to tam się podłączałam do nich, no to jakbyśmy się wczoraj widzieli. Więc gdzieś mimo tego, że tyle lat mija, to ta y, łączność duchowa jest mega.
O, spoko. Aż mnie poruszyła ta historia, muszę ci powiedzieć.
Niewiarygodne.
Naprawdę. Naprawdę mnie poruszyła, dlatego musimy kończyć.
Tak, żebyś się nie wzruszył.
No, no właśnie, żebym się nie wzruszył i dlatego...
Miejmy nadzieję, że Wam też się spodobała. Jeżeli byście chcieli wiedzieć coś więcej, to piszcie.
Tak, ale mądre, mądre pytania, mądre to tak.
Mądre pytania, to piszcie. My chętnie odpowiemy na niektóre z nich.
O, właśnie. A będą jeszcze kolejne odcinki, ale w swoim czasie, no bo to wiadomo, że ta historia jeszcze nie jest koniec. Bo mamy trochę więcej lat niż...
Pobłogosław Ojcze.
Dobra, błogosławimy. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Z Panem Bogiem. Do zobaczenia.